Minął pełny miesiąc, tak więc chciałem pokazać, jak wyglądało zużycie prądu i jak pracowała pompa w miesiącu styczeń. W miesiącu, który był dosyć taki mroźny i zimowy. Taka prawdziwa zima była. Tutaj widzicie ostatnie 30 dni, w jaki sposób pracowała pompa. Na tym wykresie łatwo zauważyć, że były momenty, gdzie zużywała tam w granicach powyżej 10 kWh, 20, 30, a nawet powyżej 50 kWh. Te duże piki zużycia energii spowodowane były mroźnymi dniami, temperatura sięgała do minus 20 stopni. Mimo wszystko urządzenie bez problemu ogrzało dom, także tu nie było jakichś tam nieprzyjemności. Jeśli chodzi o grzałki, tak, grzałki się załączyły. Wszystko jest w opcjach instalatora, można to pozmieniać. Ja mam pozwolenie użycia grzałek od minus 10 stopni. Tak więc jeśli potrzebowała, to odpaliła grzałki po to, żeby wspomóc sprężarkę. Gdy osiągnęła zadaną temperaturę, grzałki się wyłączały. Jeśli chodzi o zużycie w całym miesiącu, ja tu zmienię na miesiące. Tak wyglądało zużycie. Styczeń 850 kWh, koszt przy założeniu 63 bodajże groszy kilowatogodzina, 500, no niech będzie to 30 zł. Uważam, że to jest w sumie niedużo, tak? Tym bardziej, że nic praktycznie przy urządzeniu nie robię, nie czyszczę, nie wsypuję żadnego paliwa i tak dalej. W gruncie rzeczy wyszło to dosyć fajnie. Jeśli chodzi o same grzałki, powiem jeszcze, że mi przy defrostach pompa bierze grzałki. Nie mam żadnego bufora, tylko ogrzewanie podłogowe. Najprawdopodobniej jest to spowodowane tym, że mam wyłączony zbiornik wody użytkowej. Z tego, co się dowiadywałem, akurat w Daikinie, nie wiem jak jest w innych pompach, ale tutaj w Daikinie, jak jest Używany zbiornik wody użytkowej przy defrostach urządzenie, sprężarka wspomaga się wodą z zbiornika i nie załącza grzałek. Także w gruncie rzeczy to zużycie mogło być nawet jeszcze niższe. Albo takie same, biorąc pod uwagę, że miałbym dodatkowo wodę użytkową. Na obecną chwilę, ponieważ nie mieszkam w domu, wygląda to tak, jak wygląda. No ale uważam, że nie jest źle. Tutaj widzicie jeszcze od połowy października łączny koszt w granicach 1350 zł za ogrzewanie. Ja tutaj zmienię na... Nie wiem, gdzie to jest, praktycznie wszystko, ale dam lata. Tak przedstawiał się październik, listopad i grudzień, a tak styczeń i trochę lutego. Także łącznie 1350 zł, 2000, prawie 200 kWh. Tak więc to właśnie by wyglądało w ten sposób. Jeszcze w wolnej chwili nakręcę film, jak wyglądała produkcja prądu, bo to też chciałbym umieścić, ale to w wolnej chwili w najbliższych dniach postaram się zrobić. Do usłyszenia i pozdrawiam.